Polećmy Face Hunterem. Spróbujemy tutaj gwiazdkę odzyskać, tak? Odzyskać. Lecimy. Mamy do czynienia z wojownikiem.
Śmiercioskrzydły! Spójrz tylko na potęgę chaosu. Niech rozpoczną się łowy.
O tutaj odrzucę dwie karty, tak? Dwie karty odrzucę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mamy tutaj na początek, że tak powiem,
To tylko taki wilgotny ptaszysko!
takiego gościa. Ok, wystawiamy. Dobrze, wystawmy też tutaj taką kartę, zobaczymy, co będzie, tak? Wojownik na początku tutaj będzie tu pancerz. O, sieknął ostro, polikwidował. Polikwidował. Dobrze, zagrajmy sobie, dobierzmy bestię, tak?
To zapewni ci miękkie
No właśnie, to o czym mówiłem, tutaj pancerz będzie starał się zdobywać. Mamy taką kartę, zagrajmy moc specjalną. Kosztuje 0, więc dobierzemy sobie sekret, tak? Jaki sekret mamy? Widzicie, że 3-3, jeżeli zostanie którykolwiek tutaj zaatakowany, tak? I mamy. No pięknie się stało, że tego jeden zaatakował. Też bym tak zrobił, tak? Też bym tak zrobił. Przemieni go, przemieni. Więc teraz co nam pozostało? Jakiegoś towarzysza? Nie, zagrajmy moc specjalną, tak? Zobaczymy. Jaka moc specjalna? Nie ma. Jest taka. Cofniemy kogoś, tak? Cofniemy. Więc nie ma sensu atakować tego 5-4, tak? 5-4 nie ma sensu.
Zaatakujmy tego jeden. Tu już w twarz lecimy, tak? Bo tego możemy cofnąć sobie. No chyba, że tam ma w talii coś innego, tak? Dobro pancerz. Tu leci na tego, tak? Zmniejszył. Zmniejszył tutaj dobre zagranie, tak? Czy teraz będzie jechał? Nie, nie. Okej, nie jedzie. Lecimy mocą specjalną, tak? I cała reszta w twarz. Lecimy na bohatera. Bo tutaj pancerz zaraz zacznie. O, tu nasieka trochę. No właśnie, nasieka i pancerza dobierze, tak? Dobierze. Jednego cofniemy. Na tym, no ale popatrzcie, tu 13 pancerza dobrał, tak? Poprzez te dwie karty. Masakra normalnie. No okej, dobra. Zagrajmy moc specjalną. Nie wiem, czy tutaj nie zniszczyć właśnie kogo byśmy mogli cofnąć. Szkoda by było, bo to już narozrabiał <laughs> nieźle. No dobrze, lećmy tutaj na tego gościa. Lećmy na tego. Dajmy +1, dobierzmy coś. Bestie, tak? Bestie.
Już ja ci pokażę, kto tu rządzi.
I znowu tutaj przyzywa, będzie zadawał <laughs> obrażenia po jeden.
Dopiszę ci to.
Bardzo dobra opcja. Jeszcze cofkę zrobił. I właśnie, i właśnie. Komu ten zada? Komu? Poleciał na bohatera. No dobra.
No, zagrywamy co mamy, no bo co? Nie widzę wielkich szans na wygraną. Cofniemy go, tak? Cofniemy. Kosztuje 2 więcej. No ale ma 8 kryształów many, tak? Więc jest w stanie coś zagrać. No właśnie, próbuję tutaj lecieć dopiero potem. Nakombinuję. O! No pięknie. Tego, żeby zniszczył. A nie. A nie tego. A nie tego. To mi się nie podoba. To mi się nie podoba. No dobrze, musimy przeczekać. Przeczekać. Pięknie by się ułożyło, żeby tego 5-4 zniszczył, tak? A nie tamtego. No już teraz pancerz sobie robi, tak? Pancerz. Pasuje mu wszystko, pasuje. Pięknie tutaj. Wszystko elegancko, elegancko. Za bardzo już tu nie widzę szans, tak? No jeszcze tak. No tu musimy zlikwidować tego gościa, no ale co? Co z tego? Dobierzemy 3 karty. Ale zagranie piękne.
Możecie szukać mocy, lecz ja
No, spróbujmy tutaj najwyższy jakiś. Od najwyższej zacząć. <laughs>
Polujesz samotnie.
No ten pancerz musimy jechać, no bo co? Co nam pozostało?
Patyk teraz mój!
A, ukradł nam broń.
Twoją siłą.
Nieźle.
Nieźle pojechał tutaj. No dobrze, przyzwijmy sobie bestię jakąś, no. Jakiś sekret. Czy mamy sekret w ogóle? <laughs> Już nie ma. Tu zadamy 5, tak? 5, 7 w sumie. No i tak, i ten tutaj się... No nie, no. Masakra. Masakra normalnie. Dobra, rączki do góry.
Postarajcie się nie zginąć!
Ale popatrzcie jeszcze chwilę, no.
Zapewni ci miękkie lądowanie.
Tu już się bawi ze mną, tak? Bawi. Już się bawi ze mną. Zamiast zadać. Jeszcze pancerza do. O, jeszcze, jeszcze. No o, teraz się zdecydował. <laughs> No dobra, <laughs> spokojnie. Spokojnie. Mamy też takich przeciwników. Ale nie jest źle. Siódmy poziom. Siódmy poziom w rankingu.